Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj porada, jak możemy zrobić okienko pop-upa, w którym mamy dwie kolumny i tam możemy się zalogować. Jest to okienko responsywne. Na początku zrobimy indeks layout naszej strony na column, żeby był w jakiś sposób responsywny. Następnie dodamy przycisk, który pozwoli nam wyświetlać naszego pop-upa, więc tutaj log in, nazwiemy nasz przycisk i zrobimy sobie naszego pop-upa, którego wysokość i wielkość ustawimy tutaj column. Następnie ustawimy szerokość od zera maksymalnie do tysiąca pikseli, wysokość od na przykład trzystu pikseli, ok, i nazwiemy tego pop-upa login. Jak naciśniemy sobie ten przycisk tutaj, to wyświetlimy tego naszego pop-upa. Show an element i wyświetlamy pop-upa. Ok, jest nasz pop-up. Teraz wracamy do naszego pop-upa i zaczniemy się nim bawić. Będziemy chcieli mieć dwie kolumny, więc układ naszego pop-upa layout zmieńmy sobie na wiersz. Więc w wierszu będziemy tutaj układali rzeczy. Na początku ułożymy dwie grupy, które będą kolumnami. Grupa lewa, left. Jej układ zrobimy column od góry do dołu. Niech nam się rozciągnie całkowicie w naszym wierszu. Jej szerokość będzie od zera do nieskończoności oraz zmienimy tu jej kolor na background, flat color, ustawimy coś ciemniejszego. OK. Mamy coś takiego i jeszcze wysokość od zera do nieskończoności naszej grupy. Duplikuję, zaznaczam sobie tą naszą grupę, naciskam kontrol D i mam drugą grupę. Tutaj jest prawa, right. Zmienię jej kolor, żeby troszeczkę nam się odznaczała. Jest nasza grupa, a tej lewej zmienimy tutaj styl, żeby było jakieś zdjęcie, więc wgrajmy sobie jakieś zdjęcie. Zaznaczmy jeszcze center the image, żeby nam centrowało. OK, możemy zrobić, żeby wysokość tego elementu była trochę większa, bo to zdjęcie troszeczkę tu nie pasuje, albo możemy po prostu poszukać innego, może bardziej pasującego zdjęcia. Zobaczmy, mamy sobie tutaj jakiś widok. Ok, więc mamy sobie takie zdjęcie. Następnie zaznaczymy tutaj po prawej stronie różne elementy, ale zobaczmy już teraz, jak wygląda nasza strona. Jak przejdziemy sobie tak wąsko, to zobaczcie, będziemy mieli tutaj bardzo mało miejsca na to, żeby dodać elementy. Więc zróbmy, żeby ta lewa grupa normalnie się nam nie wyświetlała, więc jest niewidoczna, więc mamy tutaj dzięki temu bardzo dużo miejsca i dopiero wtedy, kiedy szerokość naszej strony jest większa niż na przykład sześćset pikseli, to zaczniemy wyświetlać również to zdjęcie. Zatem zróbmy coś takiego. Zobaczcie, jak mamy szerzej, to pojawia się nam zdjęcie. Teraz zajmiemy się prawą grupą, więc wracamy sobie tutaj, dodamy sobie jeszcze jedną grupę, kontrol D i mam grupę, ale ona jest jedna pod drugą, nazwijmy ją sobie inner.
I przeciągnę tę grupę, żeby była tak właśnie w środku. Jest nasza grupa w środku. Ta grupa w środku chcę znowu, żeby miała inny kolor, na przykład taki dużo jaśniejszy. Ustawimy jej marginesy osiemdziesiąt na osiemdziesiąt na osiemdziesiąt. Wszędzie mamy osiemdziesiątki marginesy, więc nam się tak wyświetla. Pokażmy sobie grupę lewą razem ze zdjęciem. No i w tej grupie dodamy sobie przestrzenie pomiędzy elementami ustawione na na przykład dziesięć, OK. I dodamy sobie tutaj teksty. Tekst z nazwą naszej aplikacji, która się nazywa na przykład Nice. Nasza grupa ma tutaj pełną szerokość od zera do nieskończoności. To samo zrobię z tekstem. Najpierw ustawię, żeby było typu H jeden i pełna szerokość od zera do nieskończoności, fit width to content, ustaw na środku, wysokość od zera do nieskończoności. Następnie dodamy sobie jeszcze jeden element, drugi tekst, napiszę tu po prostu login jakimś mniejszym headingiem, na przykład H cztery, OK. No i niżej potrzebujemy rzeczy już do logowania. Jeden input do maila, który będzie na pełną szerokość ekranu od zera do nieskończoności i wysokość pięćdziesiąt. OK. On jest wymagany, więc this input should not be empty. Drugi do hasła, więc tu jest hasło, password i e-mail. E-mail, więc tutaj też piszemy e-mail. No i na samym dole potrzebujemy jeszcze przycisk button log in. OK, ten button zrobimy pełna szerokość od zera do, nie, do nieskończoności, fit width to content, ustawmy go na środku i wysokość ustawię też od zera do nieskończoności, więc mamy nasz przycisk i możemy sobie tutaj rozrzucić te wszystkie elementy góra, dół, tak żeby dało nam przestrzenie w różnych miejscach albo nie dawało. Zostawmy to, to rozwiązanie, więc będziemy mieli różne przestrzenie też dookoła, ponad tekstem i pod przyciskiem również będzie przestrzeń, jeżeli ten nasz pop-up będzie wyższy, więc zróbmy, żeby ten nasz pop-up był jednak wyższy, niech ma na przykład pięćset pikseli, ok? Więc tym sposobem mamy tutaj właśnie też więcej przestrzeni pomiędzy wszystkimi elementami i możemy teraz jeszcze zmienić layout tej naszej wewnętrznej grupy, żeby jednak nie miało tej tutaj odstępów pomiędzy różnymi elementami i jeszcze bardziej powiększyć nasz pop-up na przykład na sześćset pikseli. Zobaczmy, jak teraz to wygląda w responsywnym układzie. Jak sobie zwężymy, to zobaczcie, mamy bardzo dużo teraz marginesów tutaj z prawej i lewej strony, więc pobawmy się tą naszą grupą, że jeżeli strona when width, jeżeli nasza strona jest węższa niż sześćset pikseli, to wtedy ustawimy sobie wszystkie marginesy na na przykład dziesięć, dziesięć. Więc wybierzmy sobie margin, margin i margin. I wszędzie wpisuję dziesięć. OK. Teraz jak mamy wąską stronę, to tutaj mamy małe marginesiki, a jak mamy taką szeroką stronę, to mamy szeroki margines. No i na koniec zostało nam samo logowanie, czyli jak klikniemy w login, to zrobimy log the user in, w e-mail wpiszemy to, co jest w e-mail, w hasło wpiszemy to, co jest w hasło, następnie zrobimy hide an element, ukryjemy naszego pop-upa oraz zrobimy reset relevant inputs, aby wykasować rzeczy, które tam były wpisane. I mamy zrobionego pop-upa, który jest responsywny. Więc jak odpalimy sobie aplikację, to zobaczcie, mamy nasz pop-up, mamy zdjęcie po lewej stronie, tutaj mamy pop-upa. Jak zrobimy sobie węższą aplikację, włączę tryb debug tutaj. OK, mamy węższą aplikację, klikamy pop-upa, nie wyświetla się nam zdjęcie. Jest szerzej, pojawia się nam zdjęcie i mamy tutaj formularz do logowania się. I to wszystko na dzisiaj z mojej strony. Mam nadzieję, że nauczyłeś się, jak zrobić okienko z dwiema kolumnami, kiedy jest właśnie szeroki ekran, i jedną kolumną, kiedy jest wąski ekran. Będziesz umiał zalogować swojego użytkownika. Bardzo dziękuję Ci za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. Cześć!